Cześć, witam na kanale Smart-Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do recenzji smartfona, który jest jednym z ciekawszych smartfonów, jakie pojawiły się w ostatnim czasie na rynku. Jest to Xiaomi Mi 10T Pro. Smartfon swoją premierę miał około 2 miesiące temu. Wówczas został wyceniony na 2500 zł. Obecnie możecie kupić go już nawet w okolicach 2300 zł. Jest to jeden z ciekawszych flagowców, może nie do końca jest to flagowiec, natomiast bardzo blisko mu do tych najlepszych smartfonów, głównie ze względu na świetną specyfikację techniczną, na aparat 108 megapikseli oraz tą bardzo mocną specyfikację, o której Wam dzisiaj będę chciał powiedzieć. Na początek oczywiście co w zestawie. Jak widzicie, ja tutaj mam już rozpakowany ten zestaw, zresztą on trafił do mnie już z innej redakcji, więc już jest nieco używany. Natomiast zobaczcie, w zestawie mamy oczywiście silikonowe etui z takim dużym logo Xiaomi. Nie wiem, czy będzie Wam się to podobało. Mi osobiście średnio przypadło do gustu. Wolałbym tutaj jakieś małe, mniej rzucające się logo w oczy. Mamy świetną 33W ładowarkę zapewniającą szybkie ładowanie tego smartfona. Oczywiście przewód USB typu C. W tym pudełeczku znalazło się nieco papierologii oraz tutaj igła, szpilka do otwarcia kasetki telefonu. Za chwileczkę sobie też zobaczymy tą kasetkę i tak naprawdę to jest wszystko, co znajdziemy w tym zestawie. Jeżeli chodzi o sam smartfon, sam telefon, zobaczcie, jak on się prezentuje. Mamy tutaj szklaną powierzchnię przypominającą nieco lustro. Jak widzicie, to wszystko się bardzo dokładnie w tej powierzchni odbija. Natomiast minusem jej jest bardzo łatwe tutaj brudzenie się, palcowanie. Tak więc no niestety taka ściereczka będzie niezbędna, jeżeli chcecie utrzymać ten telefon w czystości. Bardzo duża wyspa, jeżeli chodzi o kamery i też mocno odstająca od telefonu. I to jest chyba jeden z minusów, jeżeli chodzi o ten smartfon. Oczywiście, jeżeli zastosujemy sobie takie etui, które jest w zestawie, no to wówczas zobaczcie, ta wyspa jest tutaj całkowicie chroniona, te obiektywy są schowane, no i nie będzie tutaj problemu. Natomiast no, tracimy tutaj sporo, jeżeli chodzi o wygląd, design tego telefonu. Front, jak widzicie, też bardzo mocno się tutaj brudzi, bardzo mocno się palcuje, więc musimy też często go przecierać. Wyświetlacz oczywiście przykryty jest też taflą szkła, jest to Corning Gorilla Glass klasy 5, zarówno z przodu, jak i z tyłu tego smartfona. Natomiast zobaczcie, ten telefon trafił do mnie z innej redakcji, I mamy tutaj już na nim rysę, więc to szkło da się oczywiście też zarysować. Jeżeli chodzi o pozostałą część konstrukcji, aluminiowe krawędzie boczne, mamy przycisk belkę regulacji głosu, przycisk power z wbudowanym czytnikiem linii papilarnych i to jest świetne rozwiązanie. I teraz zobaczcie, ten czytnik działa naprawdę bardzo szybko, jest 100% skuteczność i to jest chyba jeden z większych atutów, jeżeli chodzi o to rozwiązanie. Kolejna sprawa, zobaczcie, od góry mamy mikrofon, ale mamy też tutaj diodę IRDY, czyli będziecie mogli na przykład za pomocą tego telefonu sterować telewizorem, czy też jakimiś innymi urządzeniami. I to jest, myślę, też plus. Od spodu mamy tutaj głośnik i jest to głośnik stereo. Powiem Wam, że naprawdę bardzo dobrze gra. Chyba jeden z najlepszych głośników, z jakimi miałem do tej pory do czynienia. Oczywiście mikrofon, złącze USB typu C oraz szufladka na karty. No i jak widzicie, brakuje nam tutaj wyjścia słuchawkowego jack 3,5 mm, czyli nie będziecie mogli sobie podłączyć tradycyjnych słuchawek. Podobno w niektórych zestawach jest przejściówka do USB-C na słuchawki, natomiast no jak widzicie, w moim zestawie takiej przejściówki nie było, więc nie mogę Wam tego potwierdzić. Jeżeli chodzi o kasetkę, zobaczcie, kolejny minus tego smartfona. Mamy tutaj możliwość umieszczenia dwóch kart SIM, natomiast nie możemy rozszerzyć pamięci tego telefonu za pomocą karty microSD. Więc jeżeli byście chcieli nagrywać na przykład te materiały wysokiej rozdzielczości, na przykład 8K, ponieważ ten telefon na to pozwala, no to niestety nie mamy tutaj zbyt dużo miejsca na takie nagrania w tym telefonie i nie będziemy mogli rozszerzyć tej pamięci za pomocą karty microSD. I to moim zdaniem jest minus tego smartfona. Teraz zobaczmy, co na pokładzie. Może zacznijmy sobie o informacji o telefonie. No i jak widzicie, na pokładzie Android wersji 10 oraz nakładka MIUI 12. Oczywiście możemy liczyć w przypadku tego smartfona na aktualizację do nowej wersji Androida oraz do nowej nakładki MIUI, jak jeżeli tylko się pojawią. No i cóż, w przypadku tutaj mojego telefonu mamy na pokładzie 128 GB pamięci RAM, natomiast jest też wersja 256 GB, więc jeżeli, tak jak wspominałem, myślicie o nagrywaniu materiałów wideo w dużej rozdzielczości, to raczej polecam Wam wybrać model z większą ilością pamięci, ponieważ jak wiecie, nie możemy rozszerzyć tej pamięci za pomocą karty microSD. Jeżeli chodzi o samą nakładkę, to oczywiście nie będę tutaj jakoś szczegółowo jej omawiał. Myślę, że dobrze już ją znacie z innych recenzji. Przy ekranie blokady możemy sobie regulować czas uśpienia, wybudzać podniesieniem telefonu, wybudzać dwukrotnym kliknięciem w ekran. Jeżeli chodzi o wyświetlacz, możemy oczywiście zastosować sobie tryb czytania, czyli właśnie to światło niebieskie będzie ograniczone. Możemy też włączyć sobie tryb ciemny, jeżeli wolicie tego typu ustawienia. Następnie, jeżeli chodzi o ekran główny, mamy tutaj ten ekran domyślny, gdzie mamy wszystkie aplikacje na ekranie głównym, ale jeżeli wolicie opcję z szufladką wysuwaną od dołu, to też możecie sobie taki ekran wybrać w tym telefonie. Regulacja tutaj rozmiaru ikon, mamy też układ ekranu 4:6 czy też 5:6, ja ogólnie wolę ten 5:6. Globalne animacje, oczywiście wyświetlanie informacji o zużyciu pamięci RAM i tego typu rzeczy. Tapety, motywy to myślę, że nie trzeba przedstawiać. Jeżeli chodzi o ochronę, czyli klasycznie mamy tutaj ochronę prywatności, hasła, odblokowywanie za pomocą właśnie tego czytnika linii papilarnych. Bateria, oczywiście optymalizacja, zarządzanie, tego też myślę, że nie ma sensu dodatkowo omawiać. Jeżeli chodzi o dodatkowe ustawienia, no to zobaczcie, tutaj mamy wyświetlacz pełnoekranowy, gesty pełnoekranowe lub też przyciski pod ekranem. Mamy też skróty gestów, czyli jakieś rzuty ekranu trzema palcami, włączenie latarki poprzez podwójne kliknięcie zasilania i tego typu rzeczy. Więc możecie sobie takie rzeczy też ustawić. Zarządzanie diodą powiadomień. O tym Wam jeszcze nie wspominałem. Ta dioda jest tutaj w tej górnej belce, ona jest taka bardzo mała, bardzo delikatnie świeci, ale jest w tym telefonie, więc to jest, myślę, że na plus. Tryb jednoręczny, czyszczenie głośnika, funkcja specjalnej emisji dźwięku, która ma nam wyczyścić głośnik, jeżeli byłby tutaj zabrudzony. No i cóż, myślę, że to są takie najważniejsze rzeczy w funkcjach specjalnych Game Turbo, narzędzia wideo, pływające okno, druga przestrzeń, to też myślę jest też przydatna funkcja. No i myślę, że resztę to już chyba nie ma sensu jakoś specjalnie omawiać. Teraz przejdźmy sobie do parametrów technicznych tego telefonu. No i zacznijmy sobie może od wyświetlacza. Niestety nie jest to wyświetlacz AMOLED, co może niektórych zdziwić w telefonie za 2500 zł. Jest to IPS, ale jest to IPS z odświeżaniem 140 Hz. IPS, który naprawdę świetnie radzi sobie, jeżeli chodzi o wyświetlanie obrazu. Ten obraz jest bardzo szczegółowy, świetne odwzorowanie kolorów, duża jasność, 500 nitów tutaj w tym trybie standardowym, natomiast możemy to podbić do 650 nitów. No i naprawdę to bardzo dobrze wygląda, więc powiem Wam, że jest to świetny ekran, świetne kąty widzenia i tak naprawdę nie ustępuje on tutaj pod żadnym względem praktycznie ekranom AMOLED. Powiem Wam, że na co dzień korzystam z telefonu z ekranem AMOLED.
I tak naprawdę jedyny minus, jaki widzę, to jest po prostu brak możliwości włączenia funkcji Always On Display na wyłączonym telefonie. Natomiast na pewno nie brakuje mi czytnika umieszczonego pod ekranem, ponieważ na co dzień właśnie korzystam z takiego czytnika, jego skuteczność jest bardzo słaba, bardzo mnie on tutaj denerwuje i chętnie zamieniłbym się właśnie na ten czytnik na bocznej krawędzi telefonu, który jest wręcz idealny jak dla mnie. Tyle odnośnie samego ekranu. Teraz przejdźmy do specyfikacji, jeżeli chodzi o wydajność. No i tutaj na pokładzie mamy świetne parametry. Mamy procesor Snapdragona 865, jeden z najwydajniejszych procesorów obecnie dostępnych na rynku. Zobaczcie wynik w AnTuTu 582 420 punktów. Naprawdę świetny wynik, plasujący ten telefon, jak widzicie, w czołówce, jeżeli chodzi w ogóle o wyniki wydajności smartfonów. Tak więc no, myślę, że jest to świetne rozwiązanie. Dodatkowo mamy tutaj na pokładzie 128 GB na nasze dane, tak jak już wspominałem. Mamy też 8 GB pamięci RAM i to jest w zupełności wystarczające do naprawdę bardzo płynnego, szybkiego działania tego telefonu, więc pod względem wydajności chyba jeden z lepszych smartfonów, jakie obecnie możecie kupić. Jeżeli chodzi o pozostałe parametry tego telefonu, to zobaczcie, grafika Adreno 650, rozdzielczość wyświetlacza 1080 na 2400 pikseli, no i główny aparat 108 megapikseli. O reszcie Wam powiem za chwilę. Teraz jeżeli chodzi o baterię w tym telefonie, no to muszę Wam powiedzieć, że jest to też bardzo mocna strona smartfona Xiaomi Mi 10T Pro. Mamy tutaj na pokładzie baterię o pojemności 5000 mAh i ta bateria przy moim użytkowaniu wystarcza bez problemu na 2 dni pracy. Oczywiście może nie korzystam z tego telefonu aż tak intensywnie jak niektórzy użytkownicy. Natomiast myślę, że nawet jeżeli bardzo mocno eksploatujecie telefon, to bez problemu ta bateria pozwoli Wam na cały dzień pracy. Dodatkowo mamy tą bardzo szybką ładowarkę 33W, która pozwala naładować tę baterię od zera do pełna w około godzinę, natomiast w pół godziny macie ponad 60%, więc myślę, że nic nie stoi na przeszkodzie, żeby go sobie raz na jakiś czas podłączyć i taką baterię podładować, więc to jest duży atut, jeżeli chodzi o ten smartfon. Teraz sobie może przejdźmy do aplikacji wideo. Aplikacja bardzo klasyczna, myślę, że już ją też dobrze poznaliście w przypadku innych recenzji telefonów od Xiaomi. Natomiast co chciałem Wam pokazać? Tryb wideo, mamy możliwość nagrywania w rozdzielczości 8K.
Z 30 klatkami na sekundę. Niestety jest tutaj ograniczenie czasowe, bodajże chyba do 8 minut nagrań i o tym musicie wiedzieć. Natomiast jeżeli chodzi o niższe rozdzielczości 4K, możemy nagrywać zarówno w 30, jak i 60 klatkach na sekundę. Możemy oczywiście nagrywać też w rozdzielczości Full HD. Mamy tutaj dwa rodzaje stabilizacji. Ta klasyczna stabilizacja działa tutaj naprawdę nieźle, natomiast mamy też stabilizację taką nieco lepszą, zaawansowaną. Niestety działa ona tylko w materiałach nagrywanych w rozdzielczości Full HD. Jeżeli chodzi o zdjęcia, to oczywiście mamy tutaj do czynienia z łączeniem czterech klatek w tym trybie standardowym, czyli zdjęcia są około jakieś 26 megapikseli. Natomiast możemy też oczywiście robić zdjęcia w pełnej rozdzielczości 108 megapikseli, no i tutaj wówczas mamy już bardzo dużą szczegółowość takich zdjęć. Zresztą zobaczycie sobie, może za chwileczkę Wam pokażę też kilka przykładowych zdjęć wykonanych za pomocą tego smartfona. No i zobaczcie, jeżeli chodzi o zdjęcia w rozdzielczości tej pełnej, czyli 12032 na 9024 pikseli z wykorzystaniem właśnie tego obiektywu 108 megapikseli, to zdjęcia są w rozmiarze, jak tutaj widzicie, około 35 mega. Natomiast w klasycznym ustawieniu, czyli kiedy łączy nam aparat 4 klatki, ta rozdzielczość jest 5760 na 2592 piksele i tutaj zdjęcia są około 11 mega. Tyle nam zajmują miejsca. Jak widzicie, zdjęcia bardzo szczegółowe, bardzo dobrze tutaj, szczególnie jeżeli chodzi o zdjęcia w rozdzielczości właśnie tej pełnej. Zobaczcie, nawet przy bardzo, bardzo dużym powiększeniu mamy dużą szczegółowość, świetne odwzorowanie kolorów, naprawdę nieźle to wszystko wygląda. Jeżeli chodzi o tą rozdzielczość nieco mniejszą, tutaj jest ta szczegółowość też troszkę ograniczona. Tak więc jak widzicie, te zdjęcia zarówno w rozdzielczości mniejszej, jak i tej pełnej wyglądają według mnie świetnie. Natomiast oczywiście ja nie jestem jakimś fotografem, więc też nie chciałbym się tutaj wypowiadać na temat tutaj jakichś detali. Pokażę Wam teraz kilka przykładowych zdjęć zarejestrowanych zarówno aparatem 108 megapikseli, jak też właśnie w tej rozdzielczości standardowej. No i sami sobie już ocenicie, jak one wypadają według Was.
Tyle odnośnie zdjęć. Jeżeli chodzi o pozostałe funkcje tutaj tego naszego telefonu, to mamy też tryb portretowy, mamy tutaj opcję więcej, gdzie możemy wybrać tryb nocny, możemy wybrać krótkie wideo, możemy nagrywanie vlogów sobie ustawić, panoramę, tutaj zarządzać aparatem przednim, tylnym. Aparat przedni jest 20 megapikseli. No i cóż, myślę, że to chyba jest najważniejsza informacja odnośnie tego telefonu. Może pokażę Wam jeszcze tryb Pro dla bardziej zaawansowanych użytkowników. Jak widzicie, możemy sobie tutaj regulować już ręcznie te wszystkie poszczególne parametry, więc jeżeli chcecie nieco poeksperymentować z jakością zdjęć, to będziecie mieć też jak najbardziej taką możliwość. Dodatkowo tutaj różne tryby, jeżeli chodzi o odcienie. Dość dużo tych opcji jest do wyboru, więc myślę, że nie powinniście narzekać. No dobrze, tyle odnośnie tutaj tych funkcji telefonu Xiaomi Mi 10T Pro. Teraz na koniec jeszcze krótkie podsumowanie, co możemy sobie powiedzieć na temat tego telefonu. Na pewno telefon świetnie wykonany, pomijając oczywiście fakt, że bardzo łatwo, bardzo szybko się nam brudzi ta szklana powierzchnia. Kolejna sprawa. Nie mamy ekranu AMOLED, ale mamy świetny IPS z odświeżaniem 144 Hz. Jeden z lepszych wyświetlaczy, z jakimi miałem do tej pory okazję się spotkać. I tutaj możecie zobaczyć sobie jeszcze, jak wygląda animacja w przypadku odświeżania 60, 90 oraz 140 Hz. Zarządzanie tym odświeżaniem jest albo ręczne, albo też zarządza tym automat. Mamy świetny czytnik linii papilarnych umieszczony na tej bocznej krawędzi. To jest też duży atut, jeżeli chodzi o ten telefon. Świetna bateria na pokładzie, 5000 mAh z szybkim ładowaniem, pozwalająca na bardzo długi czas pracy na baterii. Bardzo mocna specyfikacja. Snapdragon 865, jedna z najmocniejszych jednostek, 8 GB pamięci RAM, no i pamięć wewnętrzna w zależności od wersji 120 lub też 256 GB. Dodatkowo oczywiście telefon wspiera sieć 5G, więc jeżeli w waszej okolicy macie już dostęp do 5G, no to myślę, że to jest też bardzo duży atut tego telefonu. Ja niestety nie mam takiego dostępu, więc nie mogę sprawdzić, jak ta sieć działa. Kolejny plus to jest Wi-Fi, oczywiście dwuzakresowe w paśmie 2,4 jak i 5 GHz.
Natomiast jest to Wi-Fi już szóstej generacji, więc to jest też duży atut tego telefonu. Bluetooth w standardzie 5.1. Oczywiście mamy też na pokładzie NFC do płatności zbliżeniowych. Mamy tą diodę IRDA do zarządzania na przykład telewizorem, czy też jakimiś innymi urządzeniami pracującymi właśnie na podczerwień. No i cóż, wydaje mi się, że naprawdę świetny smartfon. Jeżeli chodzi o minusy, no to dla niektórych właśnie będzie też minusem właśnie brak ekranu AMOLED. Jak dla mnie tylko brakuje mi funkcji Always On Display. Kolejny minus, na pewno brak możliwości rozszerzenia pamięci za pomocą karty microSD i to jest chyba duży minus. Brak też złącza na słuchawki. Bez konieczności stosowania przejściówki nie będziecie mogli ich podłączyć. To jest też minus. Minusem może być też ta duża, wystająca wyspa, dość mocno stająca. No i oczywiście też ta przednia kamera, która nie jest wysuwana, jest to po prostu tutaj taka dziura w ekranie. Oczywiście tą przednią kamerę możemy ukryć tutaj w opcjach telefonu. Mamy tutaj opcję ukryj wcięcie, no i teraz zobaczcie, możemy po prostu sobie ustawić taką czarną belkę, gdzie będą tylko napisy na tej belce, lub po prostu całkiem te informacje możemy przenieść pod belkę, no i wówczas zobaczcie, jak to wygląda. W tym momencie to oko kamery jest zupełnie niewidoczne, natomiast wszystkie informacje są pod spodem. Nieco nam to zmniejsza obraz, natomiast jeżeli Wam przeszkadza to oczko, no to oczywiście jest opcja jego ukrycia. I to chyba już wszystko, co chciałem Wam dzisiaj powiedzieć na temat smartfona Xiaomi Mi 10T Pro. Jeżeli materiał był dla Was pomocny, to oczywiście jak zwykle proszę Was o subskrypcję kanału, o łapkę w górę. No i cóż, do zobaczenia już niedługo w kolejnych recenzjach na kanale Smart-Test. Cześć!